Cześć, siemanko. Słuchajcie, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak odryglować napęd FAAC 740, 741 na tryb awaryjny, czyli tak, jakby nie było prądu. Jak jest na trybie automatycznym, mamy kropeczkę, kłódkę zamkniętą, tu mamy kłódkę otwartą, wejście na kluczyk. Odsłaniamy wejście na kluczyk, wkładamy kluczyk, przekręcamy w lewo, wyciągamy całą wajchę w prawą stronę, czyli kłódka otwarta, kropeczka i mamy już na trybie ręcznym. Możemy przesuwać bramę ręcznie. Wracamy z powrotem, kłódka zamknięta, wkładamy kluczyk, przekręcamy w prawo, paluszek na klapkę, żeby jej nie wyrwać. Wyciągamy kluczyk, zasłaniamy, sprawdzamy. Jak Wam się podobało, zostawcie suba, lajka, będę wdzięczny. Trzymajcie się, cześć.